Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Slime Rancher 2. Dzisiaj, jak wspominałem jeszcze na poprzednim filmie, głównie zajmiemy się rozbudową tego, co już tutaj mamy zbudowane. Zbierzemy trochę więcej różnych slime'ów, bo są nam potrzebne do laboratorium. Ale będzie to dzisiaj dużo prostsze przez upgrade'y, których dokonaliśmy w ostatnim filmie. Kto jeszcze nie widział, to naprawdę zapraszam do obejrzenia. Bo już tą serię kontynuujemy dużo dłużej niż się spodziewałem tak naprawdę. I kolejny raz mogę ponarzekać, że szkoda, że nie ma szybszego wyrzucania przedmiotów z backpacka, bo to byłoby bardzo, bardzo przyjemne. To działa tylko na plorty, ewentualnie na autofeeder. Jeżeli to działa na autofeeder, to naprawdę muszę się chyba zdecydować na niego. Bo jednak to byłaby bardzo, ale bardzo duża zmiana. I to taka na plus. Więc to jest zdecydowanie coś, co można byłoby rozmyśleć, szczególnie patrząc na to, że nas na ten autofeeder po prostu już stać. Przez wszystko, co już udało nam się nazbierać. To jest coś, co przetestujemy, myślę. Ale myślę, że od razu, jeżeli już mamy to testować, to na tych Honey Crystal Slime'ach, które mamy w ogrodzie. I od razu, jak będziemy w ogrodzie, przygotujemy sobie zagrodę na następne slimy. Już mamy tam na miejscu Ringtail Slime'a, więc nim się tam na pewno zajmiemy też przy okazji. Ale nie wiem, czy koniecznie Ringtail Coral Slime, bo chyba to były Coral, jeżeli dobrze pamiętam, tak się nazywały. Nie wiem, czy to będzie koniecznie dobre połączenie, bo jedyne, czym one się żywią, to są kurczaki. Okej. Nie tego się spodziewałem tutaj. Puzzle plorty są po 30. Uuu, to absolutnie ich nie chcę teraz sprzedawać. Patrząc na to, że były jeszcze niedawno po 50, to zdecydowanie bardziej się opłaca mieć je w laboratorium na chwilę obecną. Patrząc na samą ilość innych plortów, które mamy. Po innych plortów sprawdźmy jeszcze, czy nie ma żadnego dużego jajka. Jest, ale niestety tylko zwyczajne dusze bez plortów już, czyli się spóźniliśmy. A tu jeszcze chodzi Elder Rustro. Zbierzmy. Myślę, że ilość rustrów tutaj w naszej kurczakarni też jest trochę zbyt duża, więc trochę powinniśmy się też tym zająć. I Painted Heny nie są nam aż tak bardzo potrzebne jak Stony Heny, więc zostawmy tego Stony Hena tutaj. Painted Heny zabierzmy. Wrzućmy te wszystkie kurczaki tutaj do naszych sforowych kotów. I teraz przejdźmy właśnie do tego ogródka na przetestowanie. Czy to będzie tak działać? Mam szczerą nadzieję, że będzie, bo bez tego trochę słabo. A będziemy też mieli na czym testować, bo tego mango się tutaj całkiem sporo już pojawiło. Jednak ten upgrade do ogródka nie był taki <laughs> na nic, jednak się przydaje. I od razu w sumie jak tu jesteśmy, to możemy zebrać te odoniony wszystkie tutaj. A tego też tu trochę jest. Głównie marchewek. No ale no tak to już z odonionami jest. Okej, mamy pełno, więc będziemy mieli też jeszcze do incineratora co wrzucić. Autofeeder. Zobaczmy. Chwila prawdy. Okej, okej. Przekonało mnie. Zdecydowanie mnie przekonało. Wrzucę im odoniony, bo są głodne. A bez tego może być trochę słabo. Bo jednak chcemy zmaksymalizować tą ilość naszych plortów tutaj, a bez tego może być o to trochę ciężej. Ale no, teraz mamy, myślę, że gotowość, żeby wyruszyć w podróż. Mieliśmy przygotować jeszcze tamten na nasze przyszłe slajmy, ale obejdzie się bez tego. Nie starczy, bo już zjadły. Wrzucę im już wszystko, tak naprawdę nie jest to nam potrzebne. Sprzedamy te honey plorty, sprzedamy te crystal plorty, ich cena już teraz nie jest wcale taka duża, więc wykorzystaliśmy też tą chwilę, jak było to naprawdę bardzo opłacalne. Ale no teraz już nie jest, więc teraz możemy to już traktować jako zwyczajnie sprzedaż zwykłych plortów, które nie mają dla nas tak dużej wartości jak wcześniej. I tak są więcej warte niż nasze tutaj plorty kamienne, kotonowe, tabi i fosforowe, ale i tak się bardziej opłaca tamte. Chociaż to zawsze trzeba trochę więcej przejść. Jeszcze odczytajmy nasze wiadomości, bo trochę ich się nam pojawiło, nie odczytywaliśmy ich trochę, no przespaliśmy cały dzień przy okazji, więc to też nie dziwne.
Aha. Dobra. Dostaliśmy właśnie wytłumaczenie, jak działa nasz ten Jolki Slime. Fajnie. Szkoda, że już teraz wiemy. <laughs> Ale to raczej nam nie zaszkodzi. Tutaj jest jakiś Honey Plort. Tu był tar. Był. Dobrze powiedziane w zasadzie. Mam pomysł w takim razie. Mam nadzieję, że można stawiać silos w tej grze, bo jak nie, to będę trochę zawiedziony. Ale to może być ciekawe combo. Tu mamy już wszystko zajęte. No cóż, to jednak musimy się wrócić w takim razie. Mój pomysł jest taki, żeby te ringtail slimy zmieszać z Dervish, skoro już tak już dostaliśmy tego plorta w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Tak naprawdę wyszliśmy tylko z naszego ogródka i już on się pojawił. I myślę, że im możemy też zamontować Music Boxa. Gdzie jest nasz ringtail slime? Tutaj siedzisz. Okej. Zabierzmy twoją statuę tutaj. Się zastanawiam, jak w sumie działa na nie. Sprawdzę Slimepedię. Może jest zapisane. Zobaczmy. Zobaczmy, czy ten Solar Shield tutaj coś daje. Okej. Czyli jednak. Niech zje tego Dervish Plorta w takim razie. <laughs> Trochę trudno będzie nam je teraz tak naprawdę łapać tutaj, bo tych Dervish Slime'ów samych w sobie nie widziałem nigdy. Same plorty. Ale chociaż Ringtail Slimy wiemy, gdzie są, prawda? To nie będzie żaden problem ich nazbierać. Ale też może by się przydało już zacząć trochę bawić teleportami. Myślę, żeby tam nie zaszkodziło za bardzo. Zobaczmy sobie naszą tutaj... Nasz fabricator, to się nazywa fabricator. Chciałem nazwać to wyrabiarkę. Nie wiem czemu w zasadzie. To jest pierwsza nazwa, która przyszła mi na myśl. Refinery Link nie jest jakiś drogi, więc moglibyśmy sobie zrobić jeden na później, ale najpierw chciałbym zobaczyć, jak to wygląda z teleporterami. No nie stać nas, zdecydowanie nas nie stać. A tu nam brakuje Boomplortów, tu nam brakuje Deep Brine'a, więc tym też się nie zajmiemy teraz. Warp Depot... Niby fajne, ale to potrzebowalibyśmy więcej tego narobić, jeżeli już byśmy tego chcieli. No właśnie, ale nas trochę niekoniecznie na to na razie stać. A Market Link potrzebuje Silky Sand, więc to jest coś, co warto byłoby też w sumie mieć na uwadze. I Refinery Link to w zasadzie możemy zrobić teraz jeden i postawić gdzieś w jakimś przydatnym dla nas miejscu. Ale też mnie zastanawia, co tu będziemy potrzebowali. Silky Sand, Rock Plorty, Ringtail Plorty i Strange Diamond znaleźć. Z tym Strange Diamond może być największy problem. Co jest w zasadzie nie dziwne, patrząc na to, że to ma być w sumie specjalny jakiś taki rzadszy surowiec, więc... A bo my tu wyszliśmy stąd, okej. Dead End możemy w sumie odblokować sobie od razu, zobaczycie, jak to tu wygląda. Jak już i tak tutaj podeszliśmy. I Dead End to jest jaskinia, okej. No ma sens w zasadzie. A to nas prowadzi gdzie? The Dig Site. Na razie nie, na razie nie. Na razie zostańmy na rozbudowie do tego fragmentu. A tym się możemy zająć kiedy indziej. Bo to wygląda ciekawie i to mógłby być cały osobny segment, zwiedzanie tego i dostosowywanie tego. A niekoniecznie chcę w tym momencie to robić, bo jednak, jak powiedziałem, mieliśmy iść na wyprawę, więc po prostu się na nią udajmy już. Siedzimy tu już trochę długo. A wyprawy jak nie było, tak nie ma dalej. A to nie o to chodzi jednak. Nie po to, jak się mówi o wyprawie, to się na nią nie idzie.
A mamy co robić, więc nie ma też tego odwlekać. Aha, zniknął. Super. Pójdziemy na... Nigdy nie pamiętam, jak to miejsce się nazywa. Starlight Strand. Bo teraz jak już mamy jetpack, to tutaj będzie nam się łatwiej poruszać. A co za tym idzie? Prawie spadłem. Znowu. Ale to nie idzie za tym. Co za tym idzie, to jest to, że teraz będziemy mogli tutaj faktycznie porządnie wszystko pozwiedzać i od razu zaczynamy od poda, który miał w sobie Cheerful Statue. Okej. Fajny start. No nie można na pewno na niego narzekać. Podnosiliśmy Siheny już, okej. I tam jest mapa, więc teraz też będziemy mieli odkrytą mapę tutaj. I od razu lepiej. Też pamiętam, że były potrzebne plorty, żeby otwierać statuły. Nie pamiętam koniecznie jakie, ale były. Więc tym będzie można się ewentualnie zająć. Więc zbiorę tutaj to wszystko, co tu leży na ziemi. Kiedyś ewentualnie się to wyrzuci, wymieni na coś innego, ale na chwilę obecną to może nam się przydać. Więc to zgarnijmy. Tu miało być niebezpiecznie, no na razie nie widzę tego niebezpieczeństwa, ale może lepiej, żeby tak zostało. Raczej nie chcemy być... Okej, tu jest to niebezpieczeństwo. Czyli nie tak strasznie. Jeżeli to są Coral Rock Slime tylko, to powinniśmy sobie na spokojnie poradzić z przejściem tutaj bez większego problemu. Jest przy okazji jeszcze Silky Sand, który będzie nam potrzebny w masowych ilościach, więc to też się na pewno nam bardzo, bardzo przyda. Tutaj zaraz będą tary, więc ten się szybko ulotnie, bo to nie ma sensu tam zostawać. Tutaj jest z powrotem Silky Sand. Tu już byliśmy. To już pamiętam, tutaj był fragment, gdzie musiałem na chwilę wyjść na przerwę.
Więc to bardzo dobrze pamiętam. Tu były nasze miodowe slajmy i może gdzieś w pobliżu będzie coś jeszcze dla nas ciekawego. Ja bym teraz jeszcze zebrał ten Silky Sand, jeżeli już go i tak tutaj widać. Nie zostawiać go na później, bo nie sądzę, żeby to miało dla nas jakiś pożytek. Jeżeli zbierzemy go od razu, to będziemy mieli go więcej już teraz. I w sumie ten Wild Honey też możemy zebrać. Fajnie, że on się tutaj pojawił. A jeszcze wcześniej go nie mieliśmy, a widzieliśmy już w fabrykatorze, że będzie on nam też potrzebny i to też w całkiem sporych ilościach. Więc to akurat fajnie, że on się tu pojawia i też fajnie byłoby tutaj nie spaść, więc tutaj już trochę ostrożniej. Okej, da się tu wlecieć. To tak bez większego problemu. Jest nawet półka zostawiona, czyli to jest zdecydowanie miejsce, którędy trzeba było iść. Zamierzone. I tam widzę. Okej. Ty jesteś niemiły, ja cię tu nie chcę. Ciebie nie będzie aż tak szkoda jak tych zwykłych, bo ty chcesz mnie pogryźć. Okej, uratowane. Tarowisko samo się posprzątało, więc to fajnie. Oznaczmy sobie na mapie już tego Honey Gordo. Mam nadzieję, że trafię chociaż jednym. Okej, mamy go na mapie. I wszystkie chyba nawet trafiły, więc w ogóle świetnie. A patrząc na ilość naszego mango, którego nam się momentami aż za dużo wala po podłodze, to w sumie ten Honey Gordo to jest dla nas bardzo dobra rzecz tutaj. Będziemy mieli gdzie go trochę wykorzystać. A uda mi się trafić je? Wszystkie uda się, okej. Tamtego raczej nie, więc... A może? Chyba nie. A jednak, dobra. Nie trafiłem wszystkim, ale wszystko poleciało w miarę blisko. Więc z tym akurat bez problemów. O kurde. Tego się tutaj tak dużo wala. Nieźle.
Ale się wspiął wysoko. No, no, aż prawie czuję, że zasłużył, żeby te mango on zjadł. Nie wiem w sumie, jak są traktowane przez fabułę gry Gordo Slimy. Więc nie wiem, czy one zasługują jakoś bardziej na to jedzenie, czy jak to działa tutaj, ale wiem, że one nam dają nagrody za ich wykarmienie, więc to jest raczej coś, czym powinniśmy się zajmować. A też myślę, że te tary tutaj niekoniecznie są pożądane, więc szybko się ich możemy pozbyć. No one same się już rozpadają tutaj, więc z tym o tyle dobrze. I już zgubiłem zupełnie... To, dobra, nie zgubiłem go jednak. On tutaj jest. Odłóżmy mu te mango. I znowu kolejny tar. Przejdźmy się w tą stronę, bo tam są tereny, w których nas wcześniej nie było. A trochę zwiedzenia nie zaszkodzi. Tutaj byliśmy, w tym miejscu. Ale nie poszliśmy tam dalej. Aha, dlatego może. Bo tu w tym miejscu nie ma przejścia. Ona jest dopiero tam. No to przelećmy tu po prostu. Będziemy mieli jak wrócić, bo jest gejzer, który nas wypchnie. O, trochę więcej Silky Sand. Tu jest jakaś brama. Około. Tu jest Strange Diamond przy okazji. Zaznaczmy sobie naszego tutaj Coral Gordo na mapie. Zabierzmy ten Strange Diamond stąd. On będzie nam bardzo, bardzo potrzebny. <laughs> O, chlapałem go wodą. Nie wiem, czy mu się to koniecznie podoba, ale chyba się nie obraził, bo się cieszy.
Okej, mamy Strange Diamond. No mapa w miarę pokazuje w sumie, gdzie on jest. Tutaj widać, że jest przejście, więc nie powinniśmy mieć problemu ze znalezieniem się tutaj. Ale mamy już pełny ekwipunek nasz, więc przydałoby się stąd już powoli wychodzić. Okej, jest, to nas wyrzuciło w ogóle na górę. No na górze nas nie było. No to jest Buzzworks. No to nie mamy miejsca trochę. Dobra, myślę, że będziemy wracać. Żeby nie znaleźć tutaj za dużo rzeczy, które będziemy musieli zostawić. Tam chciałbym się dostać, ale nie jestem pewien, czy uda się tam dolecieć. Dlatego spróbuję. No i nawet z podstawowym jetpackiem by dało radę, więc w sumie było warto. Myślę, że to trochę skrót będzie. Okej, jeszcze przy okazji znaleźliśmy poda, więc warto było tu wejść. Aha, to nie będzie dla nas skrót, bo nie mamy otworzonego przejścia. I tu tak samo. Aha. Ale przynajmniej się tu dostaliśmy. Chociaż tyle. No ale musimy i tak się stąd teraz przedostać gdzie indziej. Bo z tego miejsca tak naprawdę no nic nie mamy. O, i przy okazji jeszcze wyszliśmy na takiego poda stojącego pod drzewem. Ale drogo, to jest chyba te drzewo, które widzieliśmy z daleka. Dashboot Module. I zawsze fajnie widzieć te upgrade'y. Dobra, przeczytajmy jeszcze access log z drona. I teraz myślę, że możemy już spokojnie stąd wychodzić. No ale jak już jest ten Wild Honey tutaj, to go zbierzmy też przy okazji. Nie zaszkodzi nam. To jest Buzzworks, więc tego nie rozbieramy w tym momencie, bo nie mamy na niego po prostu miejsca. A tam też był miód, ale już nie będziemy się cofać.
A tu jest co? Ha. Taka półka skalna po prostu. Okej, bo my przeszliśmy tutaj po więcej slime'ów na później, a skończyło się na tym, że żadnego nawet ze sobą nie zabraliśmy. Więc zbierzmy te coral slimy. A to są angler slimy, a ja cały czas je coral nazywałem. Nieważne. Nie będą na mnie złe przecież. Dobra, niech on da plorta najpierw i dopiero teraz go zbiorę. I Sihena nie mamy za co wziąć. Chyba właśnie, żebyśmy wzięli go za plorty. Jeżeli on nie jest zjedzony oczywiście. A ten nie może być nawet, więc zgarnijmy go ze sobą, żebyśmy mogli robić więcej u nas na miejscu. A, i już minęliśmy przy okazji portal, więc... Aha, i tu jest niebezpiecznie przy okazji. I tutaj też widzę. Okej, ale on jest w wodzie, więc on sobie sam się postanowił wyłączyć. Tutaj będzie potrzebny Hunters. Okej. No na razie musimy przechodzić naokoło. No dobra, wróćmy się teraz w takim razie do nas, do bazy. A w sumie jak już tu jesteśmy, to przy okazji wrzućmy wszystko, co możemy. Tak, to przy okazji jeszcze zbierzemy jakieś rzeczy leżące na ziemi. Weźmy jakieś plorty, jeżeli mielibyśmy spotkać Gold Slime'a po drodze. Ja mam waypointa gdzieś zaznaczonego. Aha, okej. Tam był. No dobra. Czyli taki... Nawet nie wiadomo, skąd się wziął. Trochę plort. Waypoint, nie plort. Ale też tego Dervish plorta bym chciał, więc wezmę marchewkę i ją podrzucę temu właśnie Dervish Pink Slime'owi. Dervish Slime'ów nie mamy w Slimepedii niestety, więc to nam trochę nie pomaga. Dobrze byłoby jakiegoś znaleźć, takiego faktycznie Dervish Slime'a, żebyśmy mieli chociaż świadomość tego, co one chcą od nas.
A, okej. W sumie też myślę, że możemy. O! Okej, zdążyliśmy jeszcze na czas, żeby rozbić duże jajko. Fajnie. Pink plorty. Czy my sprzedawaliśmy w ogóle pink plorty poza tymi pierwszymi, które się otrzymuje? Chyba nie nawet. Dobra, ale zobaczmy. Dostaliśmy upgrade do najprawdopodobniej dash bootsów, jakbyśmy już jakkolwiek je ulepszyli. Dobra. Ja myślę, że w sumie co mieliśmy na dzisiaj do zrobienia, to zrobiliśmy. Ile fireplortów jeszcze nam zostało przygotowane? Cała masa. 22 sztuki. I pewnie paddle podobnie. No nie aż tyle, ale też sporo. Tym bardziej, że jest ich mniej. Przyjemna ilość, naprawdę. A tych fireplortów prawdopodobnie będziemy sporo używać w przyszłości, więc to też się nam na pewno przyda. Ale dobra. My już myślę, że dzisiaj więcej nie zrobimy. Więc z tego miejsca chciałbym Wam bardzo podziękować za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. I już nie przedłużając zbędnie, żegnam.